Witam, nazywam się Beata Woropaj-Hordziejewicz i chciałabym zaprosić Cię do takiej Akademii Produktowej Kosmetyków Mary Kay. Chcę rozpocząć taką serię, w każdym odcinku opowiadać o innym produkcie. I dzisiaj chciałabym zapytać Cię, czy umiesz prawidłowo myć twarz, czy wiesz, jak to robić, w którą stronę masować buzię oraz czego używać. Oczywiście polecam produkty Mary Kay. Będę dziś omawiać mleczko 4 w 1. Występuje w dwóch wariantach. Decyduję o tym przy wyborze, widzimy, czy decyduje konsultantka oczywiście, która obejrzy buzię i odpowiednio doradzi. Pasek różowy jest dedykowany skórze normalnej i suchej. Pasek fioletowy dedykowany jest skórze tłustej i mieszanej. Doświadczona konsultantka oczywiście dobierze odpowiednio. Czasami trzeba zrobić zestawienia pod konkretne potrzeby danej skóry. Mleczko 4 w 1. Dlaczego 4 w 1? Przede wszystkim delikatnie buzię oczyszcza, złuszcza, rozświetla i tonizuje. Jest to produkt numer 1, produkt, od którego należy zacząć przygodę z Mary Kay. Jeśli nigdy nie próbowałaś, jeśli nie znasz kosmetyków, jeśli nie masz swojej konsultantki, zapraszam Cię do kontaktu, zajmę się Tobą, zaopiekuję, odpowiednio dobiorę produkty, będziesz pod moją opieką i jeśli do skutku, aż będziesz zadowolona z dobranej pielęgnacji. Mleczko 4 w 1 to jest rzecz, która musi nam towarzyszyć rano i wieczorem i musi stać w każdej łazience. Używa się go z wodą. Mleczko to jest mleczko takie z granuleczkami, jest bezzapachowe, dedykowane alergikom. Rozsmarowuje się na buzi i takimi kolistymi ruchami, najlepiej do góry, bo przecież nie chcemy sobie rozciągać skóry. Umyjemy też szyję, dekolt. Do góry rozprowadzamy, ono się nie pieni, jest w takiej konsystencji żelowatej, a dla skóry tłustej jest jeszcze bardziej żelowatej i też właśnie zawiera te delikatne granulki. Jest bardzo bezpieczne i jest uwielbiane. Zapraszam do kontaktu, spróbuj, od tego zaczniemy, a potem po jednym kosmetyku będziemy dobierać dalej i pójdziemy w głąb pięknego świata Mary Kay. Zapraszam.